Hej widzowie! Dzisiaj z Izą nagrywam odcinek. No dobra, siadam z moją siostrą. Mojej siostry nie będziecie słyszeli, bo moja siostra nie ma mikrofonu. Więc jedziemy, teraz ja jadę. No, co ja zrobiłam? No ja gapcio jestem. No dobra, wysiadamy i jeszcze raz chodzimy z moją siostrą Izą. I koniecznie wejdźcie. Jutro będzie na kanale Izy, Zuza i Iza się nazywa, będzie film z Biedronki o piwku. <laughs> Będę nagrywała ją. Ja będę obsługą Biedry. Jutro, bo już mamy gotowy scenariusz, więc jutro będzie druga część.
Nie.
Iza mówi, że jednak nie ma daily codziennie. No dobra, jedziemy. Dziwnie to wygląda. No dziwnie to wygląda, jedziemy. O Jezu, my nie spadniemy stąd?
Hej, widzowie.
No, teraz przez mój...
Naprawił mi się mikrofon.
O, to fajnie. No dobra, myślę, że nie spadniemy.
Spadniemy, spadniemy.
No bez. O Jezu, jadę do tyłu. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedyma. Rura. Czemu 30 tylko? No, 50 dobrze. Jeszcze więcej.
A ja jadę na 100 na godzinę.
Ja jadę teraz. Przecież.
Ale to jest, jedziesz 100 na godzinę.
Nie, wcale. Tak, jadę 60, 50 teraz. O, no, tak, teraz 4.
Ile? Ile jedziesz?
A dobra.
Hej.
Moja siostra jakaś zła dzisiaj jest. Nie wiem.
Bo Zuza mnie wnerwiła.
Miałam jej znaleźć, gdzie się usuwane rękawy w awatarze, a ja nie wiem, kurde. Więc jej nie usunęłam. Teraz zła jest na mnie. No dobra, jesteśmy na końcu. I co? Szybko było.
Nie.
No dobra.
Nie było.
Odroczmy się.
Nie było. Szybko.
No dobra, jeszcze raz.
Nie.
Łazimy.
Nie.
Teraz Iza kieruje.
Nie.
No dobra, rób swój wagon, bo ja nie będę robiła wagona. No nie, jestem Thanosem!
No, już wypadł mi z tym samolotem. A może Lamborghini pojedziemy? Dobra, nie, bo to za Robux pewnie. Jedziemy zwykłym wagonem.
Ale tak wcale nie powiedziałaś.
Powiedziałem cicho. Powiedziałam, czy pojedziemy Lamborghini. Ale to za Robuxy, więc nie pojedziemy.
Nie tak wcale nie powiedziałaś.
No dobra, jedziemy teraz. Jedziemy. Jedyma.
Odywa, wydma.
Dobra, ło. Siostra teraz kieruje Iza. O Jezu, i co? I się wywaliliśmy.
Nie kieruję. Nie kieruję, bo ja nienawidzę kierować.
Ale kierowałaś i się wywaliliśmy.
I dlatego właśnie nie lubię.
A czemu Iza idzie na pierwszą? I spadła. Ma za swoje. O dobra. Na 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 na. Na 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 na. Dobra.
Zuza, poszukaj mi włosów.
O Jezus. Nie. No dobra. Iza, rób ten wagon.
Nie.
Rób ten wagon.
Nie.
Jezus, rób wagon.
Ale gdzie?
Dobra, masz zrobione już.
Też na torach, a gdzie?
No na torach, a gdzie? No dobra, masz, zrobiłaś już dawno. Jedziemy.
Zuza, a wiesz, że mam gdzieś twoją listę w moim telefonie? O nie, zapomniałam, że jednak mam ją w dupie. <laughs>
No dobra, masz. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, jedziemy. No i wypadliśmy. Jezus. Wypadliśmy. Więc jedziemy jeszcze raz.
Teraz ty.
Ale nie, ty jedziesz. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Pamiętaj, że jestem malutka, słodziutka.
Nie, masz 6 lat.
Nie.
To ile?
8.
No, 8.
Nie, 16, 15.
Jezus, 8 masz.
Nie, mamy 17.
Jezus, nie.
A ty masz 19.
Nie.
Tak.
Jezu, źle pojechałaś.
Nie.
Tak.
Nie, a dobrze jadę.
Nie, źle.
Dobrze.
Źle.
Dobrze.
Źle pojechałaś.
Dobrze jadę, proszę panią.
Dobra. Dobra, pojechaliśmy. Jedziemy jak z petardy.
Proszę panią, dobrze jadę. Proszę panią, dobrze jadę.
Źle pojechałaś, ale już dobrze jedziemy. No dobra, chyba będziemy musieli zawrotkę zrobić.
No.
Będziemy musieli zawrotkę zrobić.
Nie.
Chyba.
Ja nie chcę zawrótki.
No, co z tym trudnego? Robisz 360 w powietrzu i masz zawrotkę.
Ej, poszukaj mi bluzki.
O Jezus. Nagrywamy przecież odcinek, a ty co robisz? Maci blusek szukać w Robloxie. Jak głos nagrywam. No dobra. No dobra, jedziemy, jedziemy z górki slow.
Zaraz ci zabiorę laczki.
No, był napis slow, czyli powoli, a ty szybko jedziesz. I zawiśliśmy.
Slow, slow, slow.
Jezu, zawiśliśmy.
Jedzie dziad, dziad, dziad. A wtedy dupa, dupa, dupa.
No dobra, jedziemy. Ja idę. Dobra, ja idę po prostu na pierwszą. A co tam?
Za, jak mi nie znajdziesz bluzki, to przez miesiąc ci kradnę lat.
Dobra, jest. Jest.
Ale nie takie. Nie takie bluzki.
No dobra, idę na pierwszą, a co tam?
Ej, nie takie bluzki. Aha, takie to.
Dobra, innych nie ma wagonów. Nie chcę wagonem jechać, bo i zaraz zepsuję coś. Idziemy na pierwszą. O Jezu, padłam. No dobra.
Zaraz ja ci potrącę i koniec zabawy będzie.
Nie potrąć, cicho. No dobra.
Sama bym.
Idziemy po wagon, ja kieruję.
Co?
Idziemy po wagon, ja kieruję. Albo ty, no i co? Ja pokieruję, siadaj. Siadaj, pokieruję.
Nie.
Siadaj.
Nie.
Siadaj!
Nie.
Ludzie święci, siadaj.
Nie.
No i co, wsiadłaś? <laughs> Wsiadłaś. Jedziemy. Źle pojechałam.
Zmuszono mnie.
Jezu, gdzie? Sto, jedziemy. Jezu, uspokój się w wagonie. Dobra, jesteśmy, jedziemy. Ktoś tam przed nami drewnianym jedzie.
To ty tak jedziesz, a nie wagon. To ty tak jedziesz, a nie wagon.
Gratkiem. Dobra. Kierujemy. Dobra, jesteśmy na tej górce.
Ej, a kiedy ty się urodziłaś?
Wjedziemy, na pewno.
21 maja?
Jezus! Dobra, ja tu wjadę na te tory. Nie wysiadaj, Iza, ja tu wjadę na te tory. Naprawdę wjadę.
Ja wjadę.
On może się rozpędzić.
<laughs>
Zawrotka! Kurde, w tył jedź, w tył! No i co? Ja pojechaliśmy. No dobra. Oksiczek, o, oksiczek. Jezu, sorry, że telewizor gra. Dobra. My może pójdziemy na pierwszą.
Widzowie, pierwszy raz mi przeszkadza to Zuzy w nagraniu.
Dobra, wagona, pojedziemy z tobą. O dobra.
No dobra, jedziemy, jedziemy. Ła! Nie wysiadamy.
Wysiadamy, bo jeszcze katastrofę zrobimy.
Może i zawiedzie na to tor. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. I co? Spadliśmy. Mam... Co? Wyjść? Dobra, wyszłam. I co?
I gówno.
No dobra, wyszłam, wyszłam. I co?
I gówno.
Jezus, jaka kupa.
Aha, sorki widzowie.
No dobra. Sorry za moją siostrę, że tak brzydko mówi.
Hello, highway, now one shining like a
Dobra. Kończymy ten odcinek. Kończymy ten...
as we were highway this final pa we wake up, pa moment.
Cicho. Nagrywamy zakończenie. Kończymy. Możesz się tu...
To oglądał.
Jezu. Dobra, pa. Pa.